Już siemaneczko, z tej strony ja, Mikczak. Dzisiaj będziemy sobie grać w Ink Game, czyli tak w skrócie Squid Game. A więc no, nie chcę wam przedłużać tego czasu tak za bardzo. Chcę tylko powiedzieć, żebyście dali suba, lajka. No, no i to tyle. No i teraz zrobię cięcie, bo trzeba poczekać. Mm, dobra. No i w końcu się zaczęła gra. Mm, jakby ja mam troszkę gorszą grafikę, bo sobie wgrałem pod odcinki. Właśnie dla was, żebyście mieli więcej F P S, żebyście mieli płynniej na pewno. Dobrze, no i ja sobie nie będziemy tego pomijać, bo większość ludzi jeszcze nie widziało tej gry. Welcome players, your lives and no belongs in the game. Zagłosuję w sumie, żeby ten... Mm. Mówiłem, że nie będziemy pomijać, ale niestety pominąłem. Mm, ja już grałem w tą grę, więc żeby zapoznać się, wygrałem przez, rebe-, przez rebelię, bo wszyscy zagłosowali, żeby nie. Dobra, tutaj musimy iść. Ale bo już nigdy się nie pojawimy w tym miejscu. Zobaczymy, jak to wygląda. Mhm, to, to muszę tam pójść. Tylko... Mm. Tą muzykę, którą, która tutaj jest, wam muszę wyciszyć w montażu, bo chyba, bo nie wiem, czy ona nie ma żadnych praw autorskich. Mm, dobra, chyba wiem, o co chodzi w Red Light, w Red Light, Green Light. Mm, dobra. Jak szybko. Musimy chyba tamtego gościa uratować.
Będę w tym odcinku bardzo cicho, bo jeszcze nie... No po prostu będę cicho strasznie w tym odcinku. Dobra, ale przetrwaliśmy. Pierwszą grę przetrwaliśmy. Teraz wam zrobię lekkie cięcie, bo, bo już chyba nikogo nie obchodzi reszta. No więc zrobię wam lekkie cięcie. No więc cięcie. Dobra, jeszcze jedna osoba. Nie, jeszcze dwie osoby jednak. Już chyba. Dobra, jednej się udało. Drugiej niestety nie, unlucky. Mm, dobrze, wróciliśmy. O, i teraz możemy popychać. Teraz będzie tutaj tango straszne, bo można popychać. Teraz chyba będzie Dalgona z, cze z czego co wie. O nie. Och, shit. Popnę tutaj. Mm. O nie. On już niestety nie zdąży. Nie. Tak, teraz chyba będzie Dalgona. Tylko najpierw musimy sobie... Mm. Dobra, no to idziemy sobie na Dalgonę. Tak, teraz jest Dalgona.
Dobra. Mm, ogólnie sama gra, mm, tryb na Robloxie jest dosyć fajny. Bo właśnie przez te cutscenki widać, że ktoś tutaj się musiał postarać, a nimi co dostaniemy gwiazdkę. To chyba nie jest aż tak źle. Dobra, co wokół mnie ludzie dostali? Tutaj jest trójkąt, gwiazdka, trójkąt. Mm, Okej. Już tam ktoś został. Pif paf. Dobra, ale nam się na szczęście udało bez żadnych tych. O, kolega obok mnie też się udało. Ja tutaj popnę ludzi. SpongeBob? Chłop tutaj dostał SpongeBoba? Nie, chcę zobaczyć, co chłop tutaj dostał. Nie dostał nikt SpongeBoba, chyba takiego nietypowego kształtu, bo widziałem, że może... O, tu jest SpongeBob. Tutaj się dużo rzeczy dzieje. Jest dopiero druga gra. O nie, utknąłem. Mm, dobra. O nie, fioletowe. Tutaj popchnęła. No nie. O, ale mam tutaj star cookie. O, mogę je zjeść. Mm, dobra.
Ludzie! Teraz ja. No, człowieku. O! Wreszcie je dostałem. Mm, dobra, mam kibla, to jest sushi. Możemy iść do kibla. Witam. Iść do kibla. Możemy otworzyć. Oj, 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 chyba ktoś tutaj siedzi. O nie! Mm, dobra, jeszcze pięć sekund i... A no tak, teraz będzie ta minigierka. Chyba. Tak, teraz jest ta minigierka. Widelec. Jestem potworem. Jestem potworem. Dobra, trzeba na koniec się przygotowywać, tak? Tylko że teraz mam widelec. Nie, dostałem widelcem na ryj. Oj, oj, oj. Ktoś tutaj dostaje widelcem. Chodź tutaj. Chodź tu. Do mnie ucieka. A on tutaj myśli, że nikt go nie zobaczy. Raczej ona. It's Nubi. Nie wiem, czy to nie jest właśnie ten, któremu ja pomogłem. Dobra, ja, ej ty, bo ja ginę. I ty, bo ja ginę. Jeszcze muszę przetrwać tyle. Nie, dobra. O nie, bo ja zginę. Idę do kibla. No nie, zginąłem. No to trudno.
Niestety, ale przegraliśmy. No to będzie koniec tego odcinka. Może następnym razem nam się uda wygrać. Ale dzisiaj niestety nam się nie udało. Może w następnym odcinku na tym kanale się nam uda. No to papa i przypominam, żebyście zostawili suba i łapkę.